Sąd za każdym razem odrzucał wniosek. Odrzucała go z różnych powodów.
Kiedy przebywałam z dziećmi w domu samotnej matki, moja mama, bardzo ciężko chora, była sparaliżowana i wymagała stałej opieki.
Uważam, że zakład karny jest po prostu zamknięciem totalnie drzwi i tak też dostawałam powierzchowne informacje odnośnie swojego dziecka.
Odrzucała z powodu braku jakiegoś kursu ukończonego. Powód był każdy.
Nie mogąc zorganizować dla niej opiekunki, byłam zmuszana chodzić, aby ją nakarmić, umyć, przewinąć.
O zdjęcia musiałam się prosić wręcz co, co list, ale dostawałam na przykład nawet nie zdjęcie, tylko wydrukowane z komputera.
I w momencie, w którym ona mi powiedziała, że sprawa jest przegrana, ja miałam już wniosek o apelację napisany.
No niestety nie było możliwości pozostawienia dzieci pod niczyją opieką, więc uznano, że jest to zagrożenie dla dzieci, że narażam je, więc zabrano mi je i umieszczono w pieczy zastępczej.